Z kokosem?
Jest okej.
Z Jankosem?
Jankosem?
Jankosa?
Jankosa?
Co? Halo? O, hej.
Halo?
<laughs> Co tam?
Halo?
Halo, halo?
Halo?
Halo, halo, halo?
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 Ładny krawat.
Halo? Halo?
Halo?
E, ładne okulary.
<laughs> Dzyky, dzyky. Idziemy?
Dzyky.
<laughs>
E, nie.
Kurde, no no, to nie idę. Nie no. <laughs> O kurde, dupaki. Halo!
Tutaj są!
Halo!
Brać ich! Tu są!
O, siema.
Co to jest?
Skąd masz tą kartę? Oddawaj ją, oddawaj ją, oddawaj, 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 nie zasługujesz, oddawaj.
Ej, hej, Eybi! Hej, Eybi!
Hejka, nara.
Hejbi. O nie. Sorry. Hejbi, hejbi, hejbi.
A ty, ja jestem naukowcem, ja mam kartę, zapomniałam. Myślałam, że są
No masz, masz.
No.
Masz super kartę.
Czemu poszli drugą stroną? Przecież człowiek zawsze idzie do przodu. Ej, tu też ktoś był. Dobra, to tak w sumie skrosowaliśmy tak z dwóch stron. Śmiesznie. Mam nadzieję, że znajdę właśnie... Nie, ja chcę jakąś łazarzownię albo... zero dziewięć sześć. Co się stało? Co jest? Co się dzieje, kiedy komputer ma umrzeć? Ja... No, to chyba nie przez to. Jest monetka? No bo właśnie... Patrzcie, kontakt europejski. Eee, szukamy monetek generalnie i one mogą być w nietuzinkowych miejscach. Ci właśnie gdzieś ukryte jakoś śmiesznie, że gdzieś tak obok czy coś. A, łazarzownia, dobra, to szukałem. I tam może być monetka. Ale nie ma. Bywa i tak. Ale jest żarówka, która w ulepszacy by dawała monetki, ale nie wiem, czy mi się chce do lighta. Trochę nie. Ale ja się poddaję.
Siema.
Hejeczka.
Nie musisz się poddawać.
Ja mam żarówkę.
Naukowcem.
Ale ja rzucę ją.
Wow. Fajnie.
<laughs> No. Romantycznie.
Jaką masz kartę? Pewnie masz tego.
No teraz byłem w łazarowni, to no, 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 no.
No to chodź w tą stronę.
Co, mam cię odprowadzić? Nie chcesz, żebym cię odprowadził?
Jasne.
<laughs> To ja mam kartę.
Czekaj, czekaj chyba. Nie, to?
Czekaj, bo tu może być escepek. O, ja może być.
A może w tą stronę? Nie. Tak, tu prosto.
Nie wiem.
Chyba. Nie, kurde, już się pogubiłem.
<laughs> A czekaj, chodźmy do tego tam, gdzie są te medy.
To już długo jednak.
Tutaj.
Gdzie tutaj? Tutaj?
Bo tu mogą być monetki ukryte.
Myślisz?
No. Tak wygląda to miejsce, jakby było.
No nie poukrywał tu. No włącz generator w sumie.
Jakby można, no. A jest komputer?
Nie wiem, było przeciążenie na początku.
O kurde.
<laughs> Właśnie, o co w tym chodziłem? Przeciążenie jest, kiedy on umiera.
No.
To co się stało?
Nie wiem.
<laughs> Lol.
Może monetka.
Myślałem, że masz siedem tysięcy godzin w tej grze i wiesz wszystko.
Eee, tu chodź. Mam tysiąc.
No właśnie.
No, bo źle poszedłem. Tędy się idzie w Tesla.
No i myślałem, że wiesz wszystko o tej grze. Czy ja słyszałem, jak skacze jaszczur?
Możliwe, że mogłeś słyszeć.
Lel. O! Ej, jeszcze ładniejszy entrance, taki bladziutki.
No, taki, taki różowy.
<laughs> No, różowiutki tak zwany.
To chyba jest checkpoint był? Nie. Da.
Ale ładnie. To ja chcę mieć tak w domu.
<laughs>
<laughs> Czułbyś się jak u siebie komfortowo?
No to jest checkpoint. Jasne.
<laughs> No ty lubisz takie klimaty, ja dobrze wiem.
E, to weź daj kartę, to bo dostaniesz ją z powrotem w sumie.
Jak ty okradasz mnie od razu? Dobra, masz. Już masz pięćsetkę, masz.
Dzięki. Nie no, pięćsetki sobie nie potrzebuję, weź ją.
Masz, zeżyj se. A i jeszcze mnie zostawiasz, fajnie. No to już może zapomnieć o tym różowiutkim domu. Oj, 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 oj. Siup, siup, siup. O. O. Co to się stało? Biedny psiulu. Dobra. Oczywiście szukam monetek. One mogą być wszędzie. Właśnie tam na przykład. Albo właśnie w czyjejś dupie, ale to... To jest trud w sprawdzaniu tego akurat, więc lepiej patrzeć właśnie po kątach. To jest, no, optymalniejszy sposób.
One out of three generators activated.
<laughs> Tam. Ciekawe, co tam u tego tryharda Barto. Halo! Halo! Kto tam biegnie? Poddaj się. Rzucam granat pod siebie.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated X-Ray sixteen, has entered the facility.
O, siema.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation
<laughs> Uciekaj ode mnie, uciekaj, uciekaj!
<laughs> Ale mnie bije agresywnie.
Ktoś umarł.
To jest granat.
Chyba poszło.
Ej, bo zombiaczek tam... Pomóżcie mi z zombiaczkiem jednym.
Tak, A, idziemy ci pomóc.
Ej, Barto, umarłeś. Przed chwilą byłeś ochroniarzem.
Ogólnie, ogólnie mamy przejebane.
Co, co jest?
O, ej, żyję.
No śmiesznie.
Czemu on jest poradnikiem?
Czemu zabiliście Destra?
No, poradnikiem był. Przepraszam, Destru, ale, ale poradnikiem był. Czemu?
No bo pewnie ustawił ten.
To był, to był A B był poradnikiem, co wy gadacie?
No ale Destru teraz był i umarł. Siema, a Destru nie żyje. Patrz, Destru, ej, Delwek, zobacz ciało Destru. Nie widzisz? Ej, zabił jednego.
O.
Ile ty masz życia?
Mi, co się rymuje z zombie nawet.
Nie idzie go w ogóle.
<laughs> Nie bij mnie. Nie wiem, dużo. Poczekajcie na mnie. O, shit. <laughs> Ale poleciał, widziałem to z daleka. Czy to nie jest mrugacz przypadkiem? Tak pyci pyci? Rzuciłem granat pod siebie jak coś. O kurde. Ej, dobra, to jest mocne. Ty, bo naboi nie mam. Naboi nie mam. Pomocy, pomocy. Kto tutaj? O, Mandy.
Chcę shielda. Mrugacz, ile masz H P?
O, hej!
Masz, kurde, biegaj.
Ej, Mandy tam był, zabiłeś Mandiego? Czy Mandy tam próbuje coś ubić? Nie ma go, Umarł.
Tam się dzieje teraz.
Jak ja mam go zabić? O,
O, no i łatwo.
Kiedy?
Dobra, zabiłem.
Idę go respić.
O kurde, jest tu ludzie są.
o, O, U, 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 hejka.
sandwich.
E, cofnijcie się do tego.
O kurwa.
<laughs> Nawet nie zdążyłem go trzasnąć.
O Jezu, ale wjazd.
Jazda.
Lecimy im pomóc.
Lel.
Czemu strzelamy do swoich?
Nie warto?
Ej, gdzie są ostatni, bo nie wiem.
Czemu do swoich strzelamy, no Dawid?
No i co tam jeszcze?
Strzelam do swoich.
Ale ja do swoich strzelam.
Stand up.
To jest robimy.
Ej, co, nie ma Friendly Fire?
Mamy pozdrowić?
A, bo jest ten.
mamy
Wylosował ktoś efekt.
Co jest? No nie, a ja do swoich strzelam, ja cię tajemniczy, ale teraz strollowało.
Tak? No to zaraz cię zniszczymy.
No. No weź, no. Ale widzisz, chociaż upewniłem się, czy nie ma Friendly Fire.
No
Ej, co? Ej, friendly powinno, powinno być fre...
Jest Oj! Przepraszam, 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 No bo nie było
Ja, ja wiem, w czym jest problem.
czym jest problem?
Friendly Fire przez chwilę. Trzymaj apteczkę.
jest taki, że E, wybuch jest zrobiony inaczej i przez to, że wybuch koliduje z Friendly Fire, to ono wyłączyło atak z Friendly Fire, ale samo Friendly Fire...
Gdzie jesteś? Trzymaj.
Co to jest?
Mikulia, trzymaj apteczkę.
To
Tak, tak, tak. No i co kurwa, moja strona, Imir, to była moja strona.
Chcę się aresztować.
Nie działa.
No właśnie, przecież nie ma Friendly Fire, co nie, to dlaczego ja cię trafiłem?
No nie działa, beka.
Ja nawet nie wiem.
Nic nie zrobiliśmy, Kruszym.
Nie powinno tak być.
No.
Nie, to nie wiem czemu.
Pan spod monopolowego, poproszę.
Oj,
Daj pięć złotych.
No jest.
Ej, rzucamy wszyscy razem?
No nie, chodźmy tu, chodźmy do tyłu, chodźmy do tyłu.
Chodź, chodź, chodź.
Nie chcecie iść do kółeczka?
Ej, dostałem?
Chodźmy do kółeczka.
Tak, do kółeczka.
Ej, dostałem monetkę od Rufixa.
Ja też. Ej, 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 ja wybuchnę, uwaga.
O, i od <laughs> I od jeszcze od Imira. I co się stało?
Mam trzydzieści sekund się wroga, szybko, muszę coś dalej.
Ej, jesteśmy malutcy.
Co się stało?
Co ty robisz, Dawid? O, Jailbirda miałem. Ej, bo mi Jailbird, Jailbird wypadł.
Co się dzieje?
Cześć, Mandy.
Nie wiem, co się dzieje.
Boże.
Co się dzieje?
Śmierdzi.
Mam broń.
Ale fajnie.
Ej, bo Jailbird tu jest. Jailbird. Ej, czemu mi zniknął? Gdzie jest tajemniczy? Bo ja właśnie baga znalazłem.
Nie wiem.
Tajemniczy. Halo.
Albo mi się wydaje, albo jesteś mniejszy.
gdzie jest, Gdzie jest tajemniczy?
Bo jestem mniejszy, ty też jesteś mniejszy.
Cholera. O nie.
Delwes, ale ty jesteś jeszcze mniejszy od nas.
O nie, piesek! Nie, piesku, zostaw, halo!
Ale jaja. Tak to jest, kiedy każdy dostaje monetki.
Eluwina, halo.
Hejka, halo, halo. Gdzie ty jesteś?
Eluwina.
O, siema.
Mam jeden H P.
Ale ty malutki jesteś. Trzymaj apteczkę.
No wiem, O, ale wiesz co, nie zadziała, bo ja nie mogę się leczyć.
<laughs> Lol.
Chodź, uciekamy, bo ja mam kartę, chodź. Znaczy, z menedżera, ale wystarczy.
A wiesz, gdzie jest wyjście?
Nie wiem, ale dojdziemy pewnie jakoś.
<laughs> Ty malutki jesteś.
Mam. Ja?
<laughs> Ty lagujesz.
O, chodź, zbrojownia.
A nie umrzemy przypadkiem od wybuchu?
Nie, coś ty, co ty gadasz w ogóle?
<laughs> No coś mi się pomyliło. Daj, ziu, ziu, ziu. Ja nie muszę nic brać Bo ja mam ekwipunek czyjś.
Dobra, szybko idziemy, szybko. Ja też dostałem gdzieś wcześniej.
Ale nie można jailbirda podnosić, a dzisiaj nie ma badnikara, więc nie, nie musi być ta zasada.
widzisz, Mam różowy.
Serio?
Ej, dwa razy.
Ale nie tutaj.
Razy, no. Ja wybuchnę dwa razy, jak go zjem.
To daj mi jedną.
O, ale wiesz co, nie, bo ja mam... Po, po monetce mam taki efekt, że ja wybucham.
Lol, ale co, kiedy?
Pierwsza menotka i chyba wybuchnę dwa razy, albo nie wiem. Ej, chodź spróbuję.
Menotka.
O, czekaj, hej.
Kurwa.
Dawaj, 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 dawaj. <laughs> O, tu jeszcze jest. Ale porobił. Ty ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. <laughs> Bip, pop, bip. Ale teraz będzie ładna gierka. Tak porobię. Tak porobię wszystkich. Siema.
Chodźcie, chodźcie.
Gdzie?
Gdzie?
Co jest?
O, wow.
Będzie wjechał windą.
Ale...
Sandwich.
Ja cukierka zjadłem różowego, żeby wybuchnąć. Hejka wam.
Co?
No!
Co tu się...
Byłem przy tobie, chciałem wybuchnąć i jestem... Kim ja jestem w ogóle?
No, nie, sto szóstką.
Czemu?
Ja go
Czemu jestem sto szóstką? Halo? Ja chciałem wybuchnąć.
Ogólnie S C P-ków jest tak ogólnie dziesięć, nie? Jak coś.
O, Taki wysoki, ej.
To jest prawda.
No siema.
O, ty jesteś wysoki.
Ja chciałem wybuchnąć.
No, jestem...
Nie ma sandwich, nie dla ciebie wybuchanie.
Prawdziwym, tym prawdziwym nieśmiałkiem jestem.
Ogólnie miałem efekt monetki, że słysza, słyszałem czat
Tym prawdziwym, aha.
I widzę...
Ty jesteś ogromnym nieśmiałkiem, przerażającym.
Ktoś jest z was malutki?
Ja jestem.
Klasa D jest w...
Ja za tobą jestem.
O nie, klasa D z pałką!
Gdzie?
Klasa D z pałką.
Za tobą.
W heavy, w heavy, w heavy.
Nie wiem, czy to ty. No cofnij się.
O,
nie wiem, czy to ty.
No,
Tu, a nie to Rufix.
No tu, znaczy no przyszedł tamtędy, chodź, chodź tutaj.
Rufix też jest ogromny.
Zamknęłam drzwi, bo się przestraszyłam.
Prawdziwym, no.
Ale ty też jesteś malutki, kruszy.
Ej, to jest, zobacz, prawdziwy...
Malutki jesteś.
Ojciec!
No ty też.
Co?
Wszystkich Ogromny Rufix, przecież ja się do dupy dorastam.
wielki Rufix.
O!
No naprawdę.
Tylko nie mów, co byś robiła, Mikulia, nie.
Nic bym nie robiła, uspokój się.
Ale ja bym robił.
No dobra.
Weź.
Co to za myśli w ogóle?
Ale widoczek.
Najlepsze.
Lepiej umyć coś.
Panie Rufix, się zaprowadzi mnie pan do S klasy D?
Nie mam pojęcia, gdzie oni są, ale dobra, jadę windą.
Ale zaraz respawn będzie, jakby coś swoją drogą.
Tak nie wiem, śmieszne.
Ale maluch, jak, jak malutko jesteś.
No, jestem malutka.
Taka pyci pyci.
Ale trzeba było zobaczyć mojego ojca, jaki ogromny.
No, no, pewnie bym go poznał.
No.
No to już jadę do ciebie.
Jedzie ci dokopać.
Ale rzeczywiście Rufix jest kurwa duży, jest kurwa duży, to trzeba przyznać.
Chodź tutaj, Rufix, pokaż się.
Wielki potwór.
Ale miętowy teraz jest entrance. O.
Ciekawe, czy kiedyś też tak urosnę.
Może.
Nie.
Będziesz jak tata.
Dobra, tajemniczy na gejcie.
dwa tysiące H P.
Tajemniczy nie żyje już.
Co mi po tym?
To jest takie metr siedemdziesiąt dziewięć i metr osiemdziesiąt.
<laughs> No.
Rubik
To jak tam z tym dwa tysiące H P?
O, hej, nie, niech to, śmiałem się z tego.
Ale ze mną jesteśmy kolegami.
Jo.
O.
Tu jeszcze macie.
T F B to.
Gdzie był ostatni?
Ej, Quick, ty też jesteś malusi.
Tutaj wszyscy. Tutaj są.
Ja jestem mały.
O, ty jesteś taki
Ci.
M T F-y się zrespią. M T F-y się zrespią.
No dobra.
Ej, słuchajcie, jeżeli, ej, duplikaty, duplikaty, idźcie do gate'a A.
No i gdzie jest O, jest!
Duplikaty idźcie
Idźcie do gate'a B, pomóżcie mi na gejcie B.
Stary Stary wstał i przyszedł.
Dobra.
Wstał, Rufix wstał.
Stary idzie po piwo.
Dobra, słuchajcie, Rufix i...
Spokoju, nie
Dobra, słuchajcie, Rufix i Barto do gate'a A idźcie, bo wy jesteście
Pomóżcie mi na gejcie B.
Dobra,
sklonowani. Nie wiem, szukajcie go.
Przygotujcie się. I zamknijcie od razu.
Wy szukajcie
Dobra, to ja szukam, Nie znajdę.
Zamknijcie od razu.
A ty Mikulia i ten drugi zero cztery dziewięć chodźcie do mnie.
Jak zaczną tutaj jechać, od razu zamykacie windę, żeby ich odciąć od ucieczki.
Mm, I sandwich też może przyjść.
Ale wchodzimy do środka? Czy...
Gdzie?
Tak, bo oni będą chcieli przy... No do gate'a B. Bo chodzi o to, że były S C P ki Tego.
O, jadą, dobra, przygotujcie się.
To ja zamknę od razu jak tylko...
No, od razu zamknij.
Ej, tajemniczy, nie można podnosić Jailbirda? Bo nie mogłem.
Eee, ty nie możesz.
Chodźcie.
O kurde.
Weszliście?
O, otwieraj gate'a.
Ale, ale ekipa.
Otwieram.
Dobra,
O, A B jest spawn.
kolego.
Ej, A B mógł mieć Jailbirda, ja nie mogłem go podnieść, jak wylosowałem go z monetki.
No Bo ty nie jesteś klasą ludzką.
Ale nie, jak byłem wcześniej klasą D.
Dobra, będą się No dobra, chodźmy, chodźmy, Tak, chodźmy do...
Siema.
Ja zgłaszam bug.
No nie, ile twoja.
Dobra, uważajcie, S C P przy gejcie, oni zaraz będą tam.
No tam byli wcześniej, ale nie weszli.
Powodzenia.
Delvex jest, dobra, Delvexa zniszczyliśmy.
Wyprzeszam.
Dobra. Niech oni nie mają szans z nami.
Ale pięknie.
Nie no, się siedem S C P-ków.
Tak, dodatkowo wszyscy już są tutaj od tego, dookoła. O, gejta, gejta.
Siema.
A ten serwer laguje jak sto pięćdziesiąt.
No to fakt.
Actually nie laguje.
Jest taki chaos, ej, mi się w oczach miesza.
Jest, mieszkam pięćset, nie, nie mieszkam tysiąc kilometrów dalej od serwera, mam normalne trzydzieści pingu stałe jak zawsze.
Płaczę. O,
Dużą pałę.
No.
Twoja mama przerywa.
Ale, Ale ty Volksdeutschem jesteś.
No i mam lepszy internet od was.
Kurwa,
Bo jesteś dojść.
Dobra, idę tam.
Kurwa plaga.
Zamknijcie windę.
Jezu, To jest straszne.
Dobra, zabiłem go.
Ale jaja. A jak zniknął.
Nie da się.
Siema, jestem zombiakiem do góry nogami.
Dobra,
Zabijemy, zabijemy Eybiego.
Pozdrawiam.
Zabiłam dwóch razem z tego z pałką też zabiłam.
Nie mogę go wskrzesić, halo.
Ej, nieśmiałki, chodźcie do windy A.
Idziemy.
A już mogę.
Chodźcie do windy A, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Dobra, idę.
Dobra, już tam.
Loki, co ty taki duży jesteś?
Ja jestem normalnego wzrostu, to wy
Jeden został.
No Mogę.
jesteście mali.
Ej, ostatnia jest Kinga w exicie do, na tym, na powierzchni.
Dobra,
Na powierzchni?
Głupio wygląda do góry nogami.
Gdzie jest?
No, exit na powierzchni.
Patrzcie, zabiłam gościa z pałką.
Kurde, Loki.
Ale gdzie jest dokładnie?
Idziemy
O kurde.
Ucieczka.
Ucieczka.
Was to matka nie miała.
Chodźmy na dwie strony.
To jest Ucieczka.
No to idziemy.
Ciekawe, kim jest ta ostatnia osoba.
No, ciekawe, ciekawe. Kto się tak ukrył?
Nie,
Alzen, chodź do mojego poziomu, proszę.
Do windy B.
Chodźcie do mojego poziomu. No to...
Ale poczekajcie, nie zabijajcie jej od razu. Niech przy, przyjdźmy wszyscy.
A, bo jestem do góry nogami.
Czemu chcemy to teraz?
Ej, teraz mogę cię popatrzeć prosto w oczy. W końcu.
No, siema.
Nie, no nie.
Ej, to jak, jak w Spidermanie.
O, o.
O, zostałem zwiększony.
No nie, no.
Jestem mrugaczem.
Jestem wielki.
Rufix, jestem już jak ty.
No,
Ej, Kinia za nami.
Alzen, czemu mnie zwiększyłeś?
Ale no, no.
Zostałem przeteleportowany.
Jak ja, co zabijaj normalnie.
Ale w końcu każdy.
Dzięki. Dorośliśmy.
Jezu, czemu jestem taka duża?
Ej, wracasz do Wracasz jako zombiak.
Ej, Kingę znaleźliśmy.
Mamy Kingę, mamy Kingę.
Ale zadyma się tu dzieje.
No, jak coś to gonimy sobie Kingę w entrance'ie.
Siema, Delvex.
Super runda.
Ty mnie monetką zrespiłeś?
Tak.
Ej, Kingę znaleźliśmy.
I, i wpadłeś na zero cztery dziewięć.
Już nie ma Kingi.
No,
Gdzie jest?
Zaważyłam.
Nice.
O, ale zaskoczenie, że S C P wygrało.
Ale brawo, Kinga byłaś ostatnia, ładnie.
No.
Minus trzy Terminated S C P, ja pierdzielę.
Ale spoko.
A co, te, co ci dała monetka w ogóle?
Jajco.
Przeteleportowało mi.